Tomek, 9 punktów pozostało do zdobycia jeszcze w tym sezonie. Słonie nad trzecim miejscem mają 8 oczek przewagi. Oczywiście matematycznie ten awans nie jest jeszcze przypieczętowany, ale w praktyce nawet nie wychodząc na murawę w niedzielę w Opolu możecie już świętować promocję do Ekstraklasy.
No tak, na pewno ta przewaga jest dosyć duża, ale my jeszcze chcemy wygrywać te mecze do końca sezonu i udowadniać, że to my jesteśmy tym liderem i tutaj jesteśmy w tej lidze mocni, także na pewno się nie zadowalamy tym, co mamy, a chcemy dalej wygrywać i w kolejnych meczach no, nie pozostawić żadnych złudzeń.
W końcu po 10 meczach przyszedł czas na lekki oddech, spokojniejsze przygotowanie do kolejnego meczu, który może przypieczętować awans, nawet jeśli piątkowe i sobotnie mecze nie ułożą się po waszej myśli.
No tak, myślę, że ten maraton, który jest za nami, mimo wszystko dobrze, dobrze, dobrze zagraliśmy i punktowaliśmy, bo na pewno fizycznie byliśmy bardzo dobrze przygotowani do tych meczów, ale jednak niektórych rzeczy się nie oszuka, bo to i podróże, i mało czasu na regenerację, dlatego trzeba było się tutaj w pełni oddać tej regeneracji i w każdej wolnej chwili odpoczywać, a też nie za bardzo mieliśmy co do roboty na treningach, bo po prostu był tylko mecz, regeneracja, rozruch i kolejny mecz, także na pewno ciężki miesiąc za nami, ale najważniejsze jest to, że poradziliśmy sobie z tym i punktowaliśmy i w tych najważniejszych meczach, czy to z Radomiakiem, czy z Tychami. To były mecze za 6 punktów i udawało nam się spokojnie, skutecznie punktować. Także myślę, że tutaj to był klucz do sukcesu. No ale też nie ma przypadków w tym, tak jak mówię, jesteśmy dobrze przygotowani i byliśmy gotowi na taki maraton.
Jak ty osobiście zapatrujesz się na swój powrót do Ekstraklasy, zwłaszcza że jesienią notowałeś kolejne czyste konta, a wiosną w przynajmniej kilku meczach utrzymałeś nas w grze, co też pokazuje, że forma z tygodnia na tydzień jest coraz lepsza.
Sama forma na pewno gdzieś tam cieszy, bo to jest dobry prognostyk przed tym, co będzie przed nami. Ale ja najbardziej cieszę się z tego, że jest taka systematyczność i regularność w tej grze, że cały czas jest dobrze, że gram na równym poziomie i to mnie najbardziej cieszy. No i potrzebowałem takiego czegoś, że czuję tą systematyczność i dużą pewność siebie. To jest na pewno ważne. No a też na pewno ta Ekstraklasa jest bardzo blisko w naszym zasięgu i mam nadzieję, że będzie nam dane za chwilkę w niej grać, a każdy z nas jest tutaj głodny tego wyższego poziomu. No i każdy czekał na to, żeby awansować, bo czekamy na to cały sezon, ciężko pracujemy, a to będzie najlepsza nagroda za tą robotę, którą robiliśmy w ostatnim czasie.
W sezonie 2016-2017 również miałeś okazję świętować awans do Ekstraklasy z Górnikiem Zabrze, ale wtedy w grze o drugie miejsce, które zajął Górnik, rywalizacja była ciekawa, skomplikowana i do samego końca.
Rzeczywiście ten awans z Górnikiem nie przyszedł tak łatwo, bo tam ostatnie 7 meczy z rzędu wygraliśmy, a przedtem byliśmy bodajże na 9. miejscu, także tam było to trudniejsze z tego względu, że trzeba było gonić i w każdym meczu no, graliśmy jak na szpilkach, taka tykająca bomba, bo jeden mecz mógł przekreślić nasze szanse do awansu. Tutaj w Niecieczy jest nieco spokojniej, bo to tutaj praca z całego sezonu zaowocowała, że na 3 kolejki przed końcem mamy troszkę spokoju, ale dalej chcemy dołożyć tą kropkę nad i. A tak jak mówię, no w tym Górniku troszkę było inaczej i to jest całkiem, całkiem inna gra pod taką dużą presją, gdzie trzeba po prostu wygrywać, a nie ma się wszystkiego w swoich rękach. Jeszcze trzeba patrzeć na rywali, którzy razem z tobą walczą o ten awans. I tak się wszystko wtedy poukładało, że się udało. No teraz na pewno się cieszymy, że jest troszkę więcej tego luzu, ale to też jest nasza i sztabu zasługa i całego klubu, że sytuacja jest jaka jest i możemy spokojnie podejść do tej końcówki sezonu.